Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz czas rozpocząć cotygodniową orkę. Mamy poniedziałek, piękny dzień, jak to się mówi, że po burzy zawsze wychodzi słońce. I tak też się stało, ale zobaczcie, jak pięknie zakwitła ta jabłoń. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak ona pięknie pachnie, jaki ma ładny kolor. To jest to, co najbardziej urzeka mnie wiosną, czyli zapachy i kolory kwitnących roślin. Naprawdę są piękne. Tutaj mamy nowy okaz. Też pięknie zakwitnie. A tutaj już zaczyna się praca pszczół na kwitnącym bzie. Powąchajcie sobie, jak on pachnie. Bez. Czekam cały rok, aż on zakwitnie. No ale dobrze. Trzeba otworzyć kury. Dziś poniedziałek, więc dzień sprzątający. Mam nadzieję, że <laughs> uda mi się uporządkować tam wszystko, posprzątać. Trawa wykoszona. Rosa jeszcze, jak to o poranku. Zacznę dziś od wypuszczenia tych najstarszych, bo zwykle wypuszczam je na końcu, więc pomyślałem sobie, że dziś wypuszczę je jako pierwsze. Dzień dobry, dzień dobry. Jak się spało? Wietrzymy, wietrzymy. Wyłazić. Cześć Brunner. Cześć Hans. Jak codziennie rano Brunner ustawia porządki w kurniku. No dobra, a kto tutaj zagląda? Co to za panienka z okienka? Wypuszczamy, wypuszczamy. I wylewa się <laughs> fala młodej zbrodni. Tak jest, na wybieg, na wybieg. I biegać, i rosnąć. Ależ ty potrafisz latać. Jest tu kto? Jest tu jeszcze kto? No, wychodzić, wychodzić.
No byś się wstydził, taki ładny kogut, a na końcu wyłazi. No i teraz będę musiał uważać, bo będę wyciągał te diabły. Zawsze mi coś tutaj albo ucieknie. Zobaczcie, nie da, nie da się złapać tak. Łatwo skóry, tanio skóry nie sprzedaje. I dziobie mnie jeszcze na dodatek. I dziobie mnie dziad jeden. Czekaj, czekaj, czekaj. Chłopcze, chłopcze. Przecież nikt na ciebie tutaj nie poluje. Idź tutaj sobie, idź. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa. A pić już wam się pewnie chce, co? Jeszcze ty. Jeszcze ty. As wywiadu po prostu. Ty rośnij, rośnij, to nie będziesz musiał tu być zamknięty. Będziesz sobie biegał po wybiegu. Ojej. Naprawdę, mówię wam, że te czarne kurczaki, niezależnie od tego, czy jest to czystorasowy ayam cemani, czy ayam cemani zmiksowany z Feniksem, one są strasznie dzikie, te kury, te kurczaki. Zresztą, jak tatuś i mamusie. Proszę wyjeść to, co zostało. Wszystko ładnie, bo posiłek dostaniecie dopiero koło jedenastej, dziesiątej. Tu jeszcze kupa jedzenia została z wczoraj, z tego co widzę. No, dalej Simonka. Weź ją tam, weź ją tam, Kazik. Pogoń do wychodzenia. Lotem nurkującym, Simonka. Tak jest. Lucjan też ustawia panienki. <laughs> O matko, ten to jest brutal. To jest dopiero fala zbrodni. Tamte kurczaki to, słuchajcie, w porównaniu z tymi, to są i były zawsze grzeczniutkie.
Co prawda tutaj te kochinki, które mam, są bardzo grzeczne, ale dużo jest również tych czarnych, nad którymi nie jestem w stanie zapanować. One się teraz wyleją stąd i pierwsze kroki zapewne skierują do wody, bo będzie im się bardzo chciało pić. O, czyli jednak najpierw jedzenie. Jak tam się dzisiaj czujesz? Słaby? I znowu idzie burza. Już wieje, już się robi ciemno. Coś czuję, że dzisiaj znowu będzie ostro grzmiało. Kury już widzę, że są zaniepokojone. Zobaczcie, jak szybko rozwijają się liście na, na tym dębie. Jakie on ma mega szybkie przyrosty, to zielone. To urosło w ciągu dosłownie kilku dni, ale pokażę Wam tunel foliowy, bo dawno do niego nie zaglądaliśmy. A tam duże zmiany, dlatego że już jutro W tunelu foliowym zagoszczą rośliny. Będą pomidory, będą papryki i będzie czosnek. Na razie grządki zostały przeorane glebogryzarką. Przemieszane to wszystko z kompostem. W tej chwili się podlewa, bo było, słuchajcie, naprawdę bardzo sucho. Podczas wertykulacji, podczas jechania tutaj glebogryzarką bardzo się kurzyło, ziemia wysuszona jak pieprz. No co tutaj się dziwić, skoro od tamtego roku nie było w ogóle tutaj podlewane, z uwagi na to, że zimą się nie podlewa, a później były kwoki z kurczakami. Natomiast w ogródeczku u mojej małżonki również rośliny rosną mega szybko. Zobaczcie, jaki szczypior. Tam szczypior razem z rzodkiewką. Pokażę Wam, jakie mamy fajne już rzodkiewki. Pozwolę sobie wyrwać jedną. O, już są takie. Tutaj chyba buraczki. Żona to się ze mnie śmieje, że nie wiem yy, sam, co tutaj rośnie. Tutaj fasolka szparagowa, koperek. Tutaj nie wiem, seler może. A tu chyba rukola. Także wszystko już fajnie wygląda. Rośnie szybko. No trzeba przyznać, że w tym roku ta wiosna jest taka, jaką być powinna. Nie przyszła za wcześnie, nie jest za upalna, pada dosyć dużo. O, stąd wyciągnąłem kompost, który trafił do tunelu, także tak wyglądają sadzonki, pomidory, papryki. Tutaj również papryki, <laughs> ale te, które ja wsadzałem, a tutaj są kupne. Tutaj również pomidory, no i czosnek. A tutaj jakieś tam inne rzeczy mojej żony. Już nawet nie pytam, co to jest. Idzie, już, już grzmi, już burza. Za chwilę tutaj będzie. Więc kurczaki pouciekają, ale mam tam cztery sztuki tych czarnych w tym małym wybiegu, yy, na wybiegu młodej zbrodni. Jest ten wybieg taki, żeby one nie biegały po całym wybiegu, bo one są jeszcze za małe, żeby tak można było je puścić.
Mogłyby uciec, znaleźć sobie jakąś dziurkę, a kury, mówię o tych, one są jak drapieżniki, jak widzą małego pisklaka, to nie wahają się zaatakować go i po prostu go zjadają. Tak. Widzicie? Tutaj są. Raz, dwa, trzy, cztery. Piąty jest, piąty jest yy, na tyle mały, że biega z tamtymi najmłodszymi kurczakami. Dzikusy. Dzikusy straszne. Nie dają się złapać. Uciekają. No dlaczego się wyrywasz? Dobra. Na razie mam trzy. Zobaczmy, zobaczmy, co my tutaj mamy. Ty będziesz kogutem. Ale dlaczego ty masz <laughs> palce jasne i taką jasną plamkę? Ty nie jesteś chyba ayam cemani, co? Z jednej i z drugiej strony biała plamka za dziobkiem. No to pewnie jesteś miksem Feniksa z ayam cemani. Dobrze, już przestań kwilić, wchodź. Siedź tam. A wy? Która z was to będzie Carmen? Może obie? A, ale jednak chyba tak mi się wydaje, że, że ten to jest kogut. A wy jak myślicie? Kogut czy kura? Ale się gapią. Dobra. Wskakuj. Waszmość. Jeszcze jedna została, a raczej jeden kurczak. Obejrzymy go. Ale się zatrzasnęło. Obejrzymy go z bliska. No chodź, chodź, nie bój się. Może to ty jesteś Carmen. E, ty też będziesz kogut. Już widzę, że ty będziesz kogut. No i po co? Po co mi tyle kogutów? No i co, Lucjan? Jak robiłeś te kurczaki? Że tyle kogutów. Jeszcze wśród tych najmłodszych cała nadzieja. No dobra, burza idzie, to tutaj posiedzicie.
Tutaj daję im taką, taką folię muszę dawać, bo inaczej to uciekłyby przez każdą dziurkę. O, a tak są zabezpieczone. Nie zmokną. No to, no to co? Czekamy, czekamy na burzę. Zobaczę jeszcze, czy tutaj u niosek sprawa jajek się poprawiła, czy nie. No nic, zobaczcie, dzisiaj tylko... Ach, zawsze się musi pobrudzić to jajko. Dzisiaj tylko trzy jajka. Trzy jajka, no, ale jak to się mówi, lepszy ryc niż nic. Pytanie, czy jest jakieś jajko od, od Cemani, bo już dawno żadnego... Gdzie? Żadnego nie było. Wątpię. Raczej wątpię. Nie wiem, jakie one mają yy, okresy tej nieśności. Ale o! Coś jest. Jest jedno. Ale to raczej Feniks, bo bardzo malutkie. Raczej od Kamili. No i jeszcze zobaczę w kurniku u kochinów. Silki jeszcze się nie niosą, ale już widzę, że się zupełnie odkwoczyły. Ruzia też się odkwoczyła, więc tych jajeczek powinno się tu niebawem pokazywać więcej. Dzisiaj jedno, jedno wcześniej wyjąłem, więc dwa od kochinów, jedno od Feniksa i trzy od niosek. No szału nie ma, ale trzeba uzbroić się w cierpliwość. Yy, moi drodzy, idzie burza, więc kończę ten odcinek. Będę się już pomału z wami żegnał. Pozdrawiam oczywiście serdecznie wszystkich widzów z kraju, widzów z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki, z Australii, pingwiny na Antarktydzie, Polaków na wyspach, Polaków w Skandynawii.
Polaków w Irlandii, w Hiszpanii, w Niemczech, we Francji, na Hawajach, w Ekwadorze, na wszelkich wyspach ciepłych i zimnych. Mówił do Was Kazik, teraz idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.